Jeżeli widziałeś no chociażby końcówkę mojego ostatniego filmu, to byłeś świadkiem mojej porażki w walce ze starą. Nie! No kurde!
Are you completely stupid?
Ja oczywiście nie mogę tego tak zostawić, więc rewanż. Cześć, ja jestem Hejor i w tym odcinku spróbujemy jeszcze raz. Ja oczywiście nauczyłem się już na błędach i pooglądałem sobie jakieś tam filmiki i sam popróbowałem, więc wiem, jaki timing mniej więcej ma, jak to wyglądać, więc no, możemy spróbować, mi się wydaje. No dobra, lecimy.
Let's go!
Dobra, na początku polecimy sobie klasycznie, czyli przeszukamy pokój.
This is just embarrassing.
Czy coś może jest? Nie ma. No oczywiście. No to w takim razie idziemy do kibla. O! O! Ładowareczka. Poprawiamy błędy. O! Dobra, czyli potrzebujemy śrubokręta. Okej.
I'm coming.
Oh my God! Wow!
I'm gonna lose it!
Okay.
O, mamy to. Jej.
I need to go pee.
O, dobra, to w takim razie jest super. Stary wróci z komnaty dumania i pójdzie sprawdzić telefon.
Good job, study, and I'll go.
These nuts.
No i klasa.
What an idiot, huh?
Stary to chyba w lustro spojrzał. Ej, ty lampa! Oho, dobra, tu sobie otworzymy. Teraz tak. Może się uda. Uwaga. Tylko żeby klucz sam nie wypadł XD.
Damn.
Kurde.
Is that noise coming from bedroom?
Dobra, w pewnym sensie się udało, tak?
I need to hide somewhere quickly.
Teraz trzeba przeczekać zagrożenie.
Well, everything seems in place.
Phew. I thought I was done for.
Ej, ale poczekaj, bo ja już mam wszystko, ty. Mam oficjalnie wszystko.
I need to go pee.
Nie zauważył szmaty w pralce, ale ślepy dzban. Ja pierdzielę. Dobra, wjeżdżam i rozjeżdżam, ty. Szmatę mamy. Dobra. Bierzemy szmatę, proszę państwa.
Damn! Is that noise coming from the bathroom?
Spam, spam, spam.
Ooh, a terrible theft.
Uhuhu.
Just terrible.
Co jest? Zdążyłem.
Well, what happened here?
Ja nie wiem, co to jest. To ty masz jakieś urajenie, ja się uczę.
I gotta go water the Christmas tree.
Jest dobrze!
Come on!
Dobra, patrzcie teraz tego tryharda.
Come on, come on, come on!
Uwaga! Uwaga! Tryhard! Ale tryhard! Uhuhuhu, uhuhu, psik, psik! Ale beka.
Why are you messing around with that
Co jest? Ej, yo! Nie no, co jest?
Hey!
Nie wiem, dobra, zrobiłem to po to, żeby film był ciekawszy, bo nic się na razie nie dzieje. Siema, stary pierdzie!
Come here!
Nie! No kurde, ale głupi jestem, nie?
Gotcha! Come on!
Nie.
Run 3 laps around the house.
Cześć, piesiu, gryziesz? A kuciku, ciku. Dobra, nara. Jezu, on mi każe szybciej biec, jak ja w prawdziwym życiu szybciej stoję na rękach niż ten typ biega. Dobra, wyślę tatusiowi SMS-a. Oby tego nie zwalić teraz, błagam. Czekałem 13 lat.
Come on! Get it together! Time is...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Dla każdego, kto, no nie wiem, nie zauważył albo po prostu nie gra w tą grę i widzi ją pierwszy raz. Jakbyście się zastanawiali, co tak naprawdę zwaliłem i czemu tak panikuję, to chodzi o to, że najpierw dałem tatusiowi tabletkę usypiającą, ale nie miałem kodu od panelu, więc no jest źle generalnie. Czekaj. Co ja właśnie Nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Aaaa! Jezus, co ja zrobiłem?
I'll set up an ambush. Then you'll tell what you learned.
Keep at it. Let's run outside while we have time.
Czekaj! Nie! Nie, no kurde! A, dobra, to nie jest koniec, oczywiście.
Well, since the mop apparently broke itself, you'll be cleaning the toilet.
Zaraz zobaczymy się, wszystko od nowa zrobię. Okej, dobra, także jestem. Mam nadzieję, że nie myślałeś, że tak to skończę. Nie, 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 nie ma szans. Dobra. Okej, teraz tylko...
Let's run outside while we have time.
Błagam. Błagam. Okej, matka. Otwiera się bramka, błagam cię, kurde. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Zamykamy. Teraz tak. Ale stres, o kurde, ale cały się trzęsę. Stary chrapie. Stary niedźwiedź ma straszny. Dobra. Matka, chodź tu, chodź tu szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Zdążę? Jest! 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 Udało się! Ja nie mogę, jest! A co oni tu robią? Jest! Jezu, ja już myślałem, że nie przejdę, w sensie, że się nie zmieszczę. Udało się! Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się spodobał. Tym razem wreszcie możemy powiedzieć, że oficjalnie 1-1. Mam dla was też pewną prośbę, bo oczywiście jeżeli macie jakąś grę, którą chcielibyście, żebym nagrał, to oczywiście napiszcie mi w komentarzach, bo ważne jest to dla mnie, żebyście mi mówili, co chcecie widzieć, tak?
Have you ever played Mattel? If not, go download it now!
Także dziękuję bardzo, miłego dnia i cześć!